Jeśli rząd nie może stworzyć szczęścia dla swoich obywateli, to nie ma sensu, aby istniał. Kodeks Prawny Bhutanu. Ekonomia Szczęścia by Piotr Michoń. Czyta Jacek Kaczmarski. Szczęście w kraju grzmiącego smoka. Od dawna nosiłem się z pomysłem napisania o Bhutanie i koncepcji szczęścia jako celu polityki państwa, ale zawsze coś mnie od tego pomysłu odwodziło. Aż w końcu ktoś, kogo bardzo lubię, a oceny szanuję, podrzucił mi informację o filmie Agent Szczęścia, który już niedługo będzie można obejrzeć w kinach i w internecie w ramach festiwalu Docs Against Gravity. Film opowiada o ankieterze o imieniu Amber, który zbiera dane w ramach pomiaru Gross National Happiness, szczęście narodowe brutto. Pomyślałem więc, że to dobra okazja do tego, by przybliżyć wam ten powszechnie źle rozumiany miernik, bo nie o proste pytanie o szczęście tu chodzi. Ileż to razy przyszło mi słyszeć w mediach, jak jaśnie pan do pięt mi nie dorastasz dziennikarz szyderczo zagajał o tym, że w małym kraju w Himalajach celem rządu jest zwiększanie szczęścia. <laughs> U nas to by się nie sprawdziło, może niech lepiej rząd tego nie robi. A teraz przerwa na reklamy, po której opowiemy o tym, że w zoo w Nowym Jorku urodził się legwan, który ma na imię Janusz. Myślę sobie, że gdyby tak poświęcić chwilę na zrozumienie, czym jest G N H, to może czegoś byśmy się nauczyli. My, żyjący w kraju, w którym najważniejszym wskaźnikiem rozwoju jest produkt krajowy brutto. P K B to poważny miernik. Co z tego, że nie wlicza się do niego kosztu zniszczenia środowiska, ale wydatki poniesione na jego naprawianie już tak. Co z tego, że P K B rośnie, gdy ludzie jeżdżą samochodami, a jeszcze bardziej, gdy stoją w korkach, a nie wzrasta, gdy jeżdżę rowerem do pracy. Co z tego, że dla P K B lepsze jest to, bym przytył, więcej wydam na leczenie, nie odpoczywał, odpoczynek, na który nie wydaję pieniędzy, nie jest czymś, co jest korzystne, i się rozwiódł. Wiesz, ile kosztuje dobry rozwód? Co z tego, że gdy bawię się z dzieckiem, P K B nie rośnie, ale gdy ciągam je w sobotę po galeriach handlowych, to już tak. Co z tego, że P K B nie mówi nam nic o naszych relacjach, bezpieczeństwie, jakości edukacji, radości naszych dzieci. No nie, my jesteśmy poważnymi ludźmi, którzy uznają, że wysoki P K B jest celem nadrzędnym i nic nas nie powstrzyma od tego, by szydzić z jakichś tam himalajskich bidoków, których władcy postawili na zwiększanie szczęścia.
Jeszcze tu jesteś? To zobaczmy wspólnie, czym jest Gross National Happiness. Aby to dobrze zrobić, musimy go poznać. Koncepcja szczęścia narodowego brutto, G N H, została ogłoszona przez jego wysokość Jigme Singye Wangchuck, czwartego króla Bhutanu na początku lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. G N H to wielowymiarowe podejście do rozwoju mające na celu osiągnięcie harmonijnej równowagi między dobrobytem materialnym a duchowymi, emocjonalnymi i kulturowymi potrzebami społeczeństwa. To bardzo ważne. Nie chodzi tu wcale o szczęście rozumiane jako powszechna radość. Tak samo jak nie chodzi o to, by na gospodarkę patrzeć w oderwaniu od innych wymiarów życia człowieka. Słowem kluczowym jest harmonijna równowaga, którą można osiągnąć poprzez zrównoważenie potrzeb ciała z potrzebami umysłu. Idąc dalej, koncepcja miernika szczęścia zakłada, że rozwój powinien mieć charakter holistyczny, w którym równie ważny jest dobrobyt materialny, jak i dobrostan ludzi. Najlepiej widać to w konstrukcji samego miernika. Choć G N H, zarówno dla pojedynczej osoby, jak i dla całego społeczeństwa, jest mierzony na skali od zera do jeden, to w praktyce ma dziewięć różnych wymiarów, wykorzystuje trzydzieści trzy wskaźniki i sto pięćdziesiąt jeden różnych zmiennych. Ta jedna liczba na końcu mówi nam o tym, jak wygląda stan edukacji, standard życia, zdrowie, dobrostan psychologiczny, witalność społeczności, zachowanie różnorodności kulturowej, wykorzystanie czasu, poziom rządzenia i w końcu zachowanie różnorodności i odporności ekologicznej. Jakkolwiek górnolotnie to zabrzmi, trzeba to podkreślić. Od początku G N H skupiano się nie tylko na postępie gospodarczym Bhutanu, ale na kwitnącym społeczeństwie ludzkim żyjącym w harmonii z naturą. Obecnie istnieje wiele badań, które pokazują, że samo bogactwo nie przyczynia się do zadowolenia z życia czy szczęścia. Butańczycy wiedzieli to już dziesiątki lat temu. Holistyczne podejście G N H znajduje swój wyraz w tym, co i jak jest mierzone. Po pierwsze, każdy z dziewięciu wymiarów jest tak samo ważny dla oceny tego, czy ktoś jest szczęśliwy. A zatem tak samo ważne jest to, czy rozwijam się duchowo, jak i to, ile zarabiam. Liczą się moje relacje w społeczności lokalnej, jak i to, czy uczestniczę w festynach i zawodach łuczniczych, narodowy sport Butańczyków. Aby zostać uznanym za szczęśliwą, badana osoba musi osiągnąć poziom co najmniej sześćdziesiąt sześć procent w dwóch trzecich z wszystkich spośród trzydziestu trzech wskaźników i dziewięciu wymiarów.
Po drugie, pod uwagę bierze się wiedzę, zachowania i postawy badanych, na przykład w odniesieniu do ochrony środowiska, jak i warunki obiektywne, stan lasów w regionie. Po trzecie, bada się zarówno to, co dobre w życiu człowieka, jak i to, co złe. Mierzy się to, jak często dana osoba odczuwa pozytywne, a jak często negatywne emocje w swoim życiu, tak zwany afektywny dobrostan. Po czwarte, i to uważam za bardzo ciekawy zabieg, wcale nie chodzi o to, by wskaźniki osiągały maksymalną wartość. Po osiągnięciu pewnego poziomu dalszy wzrost wartości wskaźnika nie przekłada się na wzrost G N H. Brzmi trochę drętwo i technicznie? Już tłumaczę. Weźmy na przykład edukację. Oczywiście, że edukacja młodych ludzi jest czymś pożądanym, ale czy będzie dobrze, jeżeli wszyscy będą mieli tytuł magistra? Takie pytanie warto sobie czasami zadać choćby u nas, gdzie coraz częściej mówi się o nadmiernym wykształceniu. Co robią w Bhutanie? Starają się zachęcać do kształcenia, ale po tym jak uczestnictwo w kształceniu podstawowym osiągnęło poziom sześćdziesiąt sześć procent, wskaźnik ten przestał oddziaływać na wartość G N H. To jednak nie przeszkodziło im objąć edukacją wszystkich dzieci w wieku szkolnym. Po piąte, G N H wykorzystuje miary obiektywne, jak i subiektywne. Może się przecież zdarzyć, że ktoś, kto nie ma stwierdzonej choroby, czuje się źle, albo że ktoś, kto zarabia mało, będzie zadowolony ze swojej sytuacji materialnej. W końcu dla wartości G N H nie liczy się średnia wartość jakiegoś miernika, która może być zawyżana przez pojedyncze osoby. Ważne jest, ile osób przekracza pożądany poziom. Nie zdarza się więc to, co obserwujemy w wielu krajach, gdzie nieliczna grupa się bogaci, a sytuacja innych się nie polepsza, a mimo to średnia płaca rośnie, w dodatku do poziomu nieosiągalnego dla zdecydowanej większości. Pozostaje zapytać, czy to działa? No cóż, odkąd Bhutan w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku zamienił P K B na G N H, średnia oczekiwana długość życia w dniu narodzin wzrosła z czterdziestu jeden w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym do siedemdziesięciu dwóch lat w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Niemal wszystkie dzieci są objęte kształceniem w szkołach. Ochrona środowiska została wpisana do konstytucji. Można w niej przeczytać, że bez względu na inne warunki co najmniej sześćdziesiąt procent powierzchni kraju musi pozostać zalesione. W rzeczywistości lasy pokrywają ponad siedemdziesiąt dwa procent terytorium, a Bhutan stał się pierwszym krajem na świecie o ujemnej emisji dwutlenku węgla. Jego lasy pochłaniają go więcej niż wynosi całkowita emisja. Dokładnie trzy razy więcej.
Wartość G N H sięga od zera do jeden. Między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem G N H wzrósł z poziomu siedemdziesięciu czterech setnych do siedemdziesięciu ośmiu setnych, a odsetek ludzi, którzy według tej miary okazali się być bardziej szczęśliwi, wzrósł z niecałych czterdziestu jeden procent do czterdziestu ośmiu procent. Co ciekawe, w tym okresie gospodarka Bhutanu przeżywała małe załamanie gospodarcze, no i jak reszta świata Butańczycy mierzyli się z kowidem. Podczas gdy w okresie pandemii wartość obliczanego przez O N Z, a mierzącego zdrowie, standard życia i edukację Human Development Index globalnie spadła, Bhutan odnotował jego wzrost. Dawny kodeks prawny podkreślał, że butańskie prawa muszą promować szczęście dla wszystkich czujących istot. Pół wieku temu tamtejszy król uwierzył w tę mądrość i uznał, że postęp jest wtedy, gdy rozwój materialny i duchowy, środowisko i kultura, szczęście i edukacja występują obok siebie. Przyznajcie, to dziwne czasy, gdy osobliwym jest wezwanie do dbania o dobro ludzi, a nie po prostu zabieganie o ich dobrobyt materialny. Bhutan przecież to tylko ciekawa aberracja, no bo kto to widział, żeby rząd miał dbać o to, by ludziom żyło się lepiej, a gospodarka wcale nie jest w tym najważniejsza.
Tekst i nagranie dostępne na stronie bloga w w w kropka ekonomia szczęścia kropka p l. Nagranie zostało dofinansowane ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.